Czy między nami się klei?
Nie no, jak mnie nie dotykasz, to nie. <laughs>
Okej.
Bo ja jestem taki, wiesz...
A skąd wiesz, jaki ja jestem?
Więc, więc to było podsumowanie, tak?
Tak, tak. Dzień dobry YouTube. Tym razem jesteśmy we Wrocławiu. Akademia Wychowania Fizycznego Wrocław. Byliśmy w Gdańsku, byliśmy w Katowicach, teraz jesteśmy we Wrocławiu. Tutaj jest siódma ogólnopolska konferencja młodych naukowców. Cóż naukowcy mogą robić na Akademii Wychowania Fizycznego? Spróbujemy się dowiedzieć, to wszystko zobaczycie w materiale, ale naprawdę jest duża korelacja między sprawnością fizyczną a wpływem zarówno na zdrowie, na jakość tego zdrowia oraz na zdrowie nie tylko fizyczne, ale i psychiczne. Jak to wygląda? Porozmawiamy, dowiemy się, również Wy to zobaczycie i posłuchacie w materiale. Zapraszam serdecznie. Jest ze mną Kamil, dzień dobry.
Witam.
Witamy się ponownie na wizji. Mieliśmy możliwość rozmawiania również w Katowicach, kiedy była konferencja, był Święto Siły. Tutaj jest siódma konferencja, ogólnopolska konferencja. A czemu ogólnopolska? Może z zagranicy też będą goście.
Już za chwilkę wyjaśnię.
Młodych naukowców, właśnie. Już tutaj na samym wstępie mówiłem, że czy to jest powiązanie nie tylko sprawności fizycznej z fizycznością, ale również ze zdrowiem psychicznym, bo dzisiaj szczególnie w szkołach, bo tutaj też młodzi e, przyszli nauczyciele, prawda, studiują, żeby wprowadzać również i na ten aspekt zwracać uwagę w szkołach, ale nie mieszając, po co ta konferencja siódma?
Siódma, ponieważ mamy siódmą edycję. Wcześniej w naszej uczelni był to taki wewnętrzny konkurs studenckich kół naukowych. Obecnie jest to już edycja ogólnopolska, siódma tym razem.
Mhm.
Wracamy do działań z dwa tysiące dziewiętnastego roku, że jest w pełni na żywo, że już nie hybrydowa, nie zdalna.
Mhm.
Widzimy się tutaj na żywo oczywiście z multimedialnymi transmisjami w media społecznościowe i w kanały informacyjne.
Fajnie. Mhm.
Natomiast obszary według tematyki, tak jak też jest w tytule, wokół człowieka.
Mhm.
Wszystko, co tyczy się tematu wokół człowieka, jest tutaj prezentowane i prezentują to młodzi naukowcy, studenci, doktoranci, przyszli, e, przyszli pracownicy nauki.
Mhm. Czy jest możliwość wy-, właśnie wypowiedzenia się zarówno Ktoś, kto jest dopiero studentem, ktoś, kto jest magistrem, doktorem, profesorem, jeżeli ma coś do powiedzenia w tej sprawie, w tym aspekcie, śmiało może tutaj się wypowiedzieć.
Jak najbardziej tak, natomiast profesorów zapraszamy do sesji, do seminarium, do wykładów inauguracyjnych, do wykładów plenarnych, dlatego żeby podzielili się z tymi obszarami, którymi się zajmują, z młodymi naukowcami. Na przykład dzisiaj mamy temat dotyczący potencjału marki osobistej, planowania badań naukowych, taki wykład metodologiczny.
Mhm.
Natomiast obszary i sesje tematyczne, które są w dzisiejszej tematyce konferencji, to jest między innymi nauki o sporcie, rehabilitacja, sesja terapii zajęciowej, tematy różne, czyli taka sesja waria i sesja plakatowa, która łączy też inne tematy, które dominują wokół człowieka.
Mhm.
A patrząc chociażby na nauki o kulturze fizycznej i formy uczestnictwa w tej kulturze, jest to wychowanie fizyczne, jest to rehabilitacja, jest to sport, jest to turystyka i rekreacja, czyli tutaj wszystko my wokół tego człowieka zbieramy, tak?
Mhm. Racja. Pod tym wszystkim parasolem, tak?
I są to czasami nauki ścisłe, są to nauki biologiczne, są to humanistyczne i społeczne. Także każdy tutaj, kto w obszarze wokół człowieka funkcjonuje, może dzisiaj te wyniki swoich badań przedstawiać.
Mhm. Czyli można brać, być uczestnikiem zarówno czynnym, jak i biernym na tej konferencji i tak na przyszłość sobie powiemy, gdyby ktoś chciał wziąć udział w takiej konferencji, to co by musiał zrobić, gdzie by się musiał zgłosić?
Tak. Oczywiście śledzić naszą stronę, czy to Studenckie Towarzystwo Naukowe, czy Akademii Wychowania Fizycznego imienia Polskich Olimpijczyków we Wrocławiu. Tegoroczną edycję rozpoczęliśmy już rekrutację w drugiej połowie grudnia, także dość wcześnie. Podejrzewam, że przyszłoroczną również jeszcze w tym roku rozpoczniemy rekrutację.
Mhm.
Informacja będzie przesyłana na mediach społecznościowych, ale też do innych uczelni, które zajmują się podobną tematyką jak nasza, do uczelni krajowych. Zadałeś pytanie, czy konferencja w przyszłości międzynarodowa? Myślę, że na pewno. Zespół, który organizuje konferencję, władze uczelni są temu przychylne. My nabieramy coraz większego doświadczenia. Myślę, że naturalną progresją, tak jak to wygląda w sporcie, o czym doskonale wiemy, jest rozwinięcie tego tematu do kierunku międzynarodowego.
Mhm. Mhm. I tego Wam serdecznie życzę. My szykujemy się do konferencji. Było Święto Siły, teraz konferencja młodych naukowców w młodości, w młodych tkwi siła, także <laughs> tak jest.
Młodych siła, tak.
Także mam nadzieję, że będzie naprawdę fajnie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia na...
Widzimy się.
Tak jest. Michał, dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Dzień dobry, po, tak po tym.
Święto Siły całkiem niedawno skończyło się w Katowicach.
Nie, całe święto siły trwa cały rok. Całoroczna to jest całoroczna koncepcja. Świętujemy siłę każdego dnia.
Ale takie podsumowanie, taka inauguracja tego wszystkiego, <laughs> bankiet było w Katowicach całkiem niedawno fajnie.
No to tak. Bankiet.
Dzisiaj jesteśmy na A W F-ie we wrześni, we wrześni, <laughs> we Wrocławiu.
E, tylko o czym mówię? Fajnie, że te A W F-y razem tak ze sobą współpracują, że wymieniają te poglądy. Dzisiaj akurat jest troszeczkę inna koncepcja, bo tutaj chodzi, żeby też promować tych młodych naukowców.
Generalnie Wieczór Naukowców jest taką już też uznaną marką konferencji typowo naukowej. To nie jest konferencja, znaczy każdy może uczestniczyć, być słuchaczem, ale to jest typowo konferencja dla ludzi, którzy prezentują wyniki badań, więc jest tu mnóstwo posterów, jest kilka sal wykładowych, gdzie jednocześnie każdy z uczestników, który zgłosi się do czynnego udziału, prezentuje wyniki swoich badań.
Mhm.
Ma na to piętnaście minut, gdzie prezentuje jasny projekt, jasny wynik i implikacje, więc nie jest to takie trenerskie szkolenie, coś co po części w Katowicach łączymy troszkę sesję posterową z tą sesją taką bardziej dla ludzi, dla trenerów generalnie informacyjnej.
Mhm.
Tu typowo naukowy taki content, taki związany z przedstawianiem i faktycznie z tematyki, którą ja widziałem, czy panel sportowy, czy panel związany, czy generalnie są różne panele, fajne, ciekawe pomysły e, młodzi, e, co nie znaczy, że to są słabe prace, to są osoby, które są też...
Mhm. Nowe światło jakby trochę, może mają inne spojrzenie, jakiś inny pomysł.
Z... Tak.
Niekoniecznie to musi zakończyć się gdzieś tam sukcesem albo tym, co sobie zamierzają, ale no, trzeba zrobić badanie, żeby się o tym przekonać.
Tak, no jest też zespół od nas A W F Katowice, czyli są też osoby współpracujące ze mną, więc to jest zawsze każdy z uczestników czy prezentujących wyniki badań, no ma jakiś w cudzysłowie takiego opiekuna i są tu też w obrębie tych nazwisk współautorów, są mocne nazwiska, które w Polsce w tym naukowym świecie funkcjonują, ale przede wszystkim co jest fajne, że, że ta nauka wychodzi takie, próbuje się zbliżyć do rzeczywistości, czyli jest ten odbiór, dużo ludzi tak przychodzi posłuchać, dużo ludzi się wzoruje na pewne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Oczywiście często czy w social mediach te naukowe wyniki są zbyt zero-jedynkowo przyjmowane, bo tak to jest po prostu błędnie.
Mhm, mhm. Bo to zależy wszystko.
Tak, to musisz... Dlatego te osoby, które na przykład mocno się rozwijają, chcą, chcą być trenerami, ale takimi otwartymi, czy to tak jak określałem, science-based training, to sugeruję nawet dołączyć do zespołów. Przecież na każdym A W F są zespoły badawcze, można robić doktoraty, można wejść, spróbować swoich sił. Nie trzeba być studentem, żeby, czy studiów doktoranckich, można zrobić doktorat zaocznie. Przejście drogi, ja powiem tak, jak, jak ja zaczynałem studia i koń-, przede wszystkim jak zaczynałem studia, to ja, ja byłem już medalistą, robiłem fajne wyniki, ja wiedziałem wszystko, ja, ja się znałem na treningu siły, ja zrobiłem studia i wtedy zrozumiałem, że się nie znam i poszedłem na doktorat, gdzie na początku widziałem, że to jest proste, to, to, to. Po doktoracie zorientowałem się, że ja naprawdę jeszcze mniej wiem. I ta droga bycia studentem, doktorantem i potem w naukowych takim rozwoju, ona resetuje podejście. Z tego zero-jedynkowego, ja wiem jak trenować, to, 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 tak zrobić, że za efekt.
Mhm.
Okazuje się, że e, To była fikcja, w której e, żyłem, a rzeczywi- tak, a rzeczywistość pokazuje te czynniki.
W takim Matrixie.
Przede wszystkim ta droga naukowa, to co robią tutaj, uczy pewnego dociekania.
Mhm.
Nawet czasami wejdziesz w ślepą uliczkę i, i coś, czegoś nie wykażesz, ale niewykazanie czegoś jest równo wartościowe jak wykazanie, bo to pokazuje, że to nie działa.
Mhm.
To pokazuje, że ten element nie działa. Ale z drugiej strony, co było też moim takim dużym zaskoczeniem w mojej, powiedzmy, naukowej karierze, bo to jest może zbyt duże słowo, jest to, że każdy wynik jednego badania otwierał mi pomysły na pięć kolejnych i to jest taki never ending story.
Mhm. Mhm.
To jest naprawdę taka sieć, która się nie kończy.
Taka, wiesz, jak hybrydzi, tam utniesz mackę, wyrosną dwie, utniesz, to kolejne.
Tak, tak, czy nie utniesz, tak, bo, bo potem masz tych pytań i nadal e, no, zrobiłem ileś prac naukowych, e, mam doktorantów, e, mam jakieś tam naukowe osiągnięcia, a ja, ja nadal mam problem z określeniem, co na przykład, nie wiem, zero-jedynkowo, że to jest dobre. Nie.
Mhm.
Tym większy mam taką e, świadomość tego, tych czynników.
Dlatego młodzi, młode talenty i powiedz mi, bo dzisiaj one tu, te talenty się pojawią, będą przedstawiać swoje wyniki, ale powiedz mi ty jako wykładowca akademicki, pierwszy rok, może drugi rok, czy też to jest tak jak w sporcie podobnie, że masz nosa, że to jest ten student, z niego naprawdę będzie, bo jest, można tak wyczuć, że tego to jest taki, po prostu chce być, może chce sobie zrobić tytuł albo badania po to, że, żeby sobie zrobić, a ktoś to jest rzeczywiście taki, takiego ma nosa do tego.
Jest to tak i są osoby, które kurczę mają, czują inaczej w tej dziedzinie, bo to każdy idzie w swoją dziedzinę gdzieś. No.
Mhm.
<clears throat> Ja rozmawiam z kimś, ja widzę, że on czuje temat i docieka, aczkolwiek w naszym, szczególnie no, u nas w Katowicach mamy bardzo fajny, mocny zespół. Bardzo ważnym jest też dopasowanie się to mentalne, czyli wiesz, to tak jak z osobami, usiądziesz z kimś w aucie i z kimś od razu rozmawiasz, a z kimś siądziesz i no kurczę się to nie klei. Tak samo jest tu.
Mhm.
Dobry zespół działa w sposób spójny, i, i, ale jest tak faktycznie, że dużo da się wyuczyć.
Mhm.
Ja, ja ileś lat wstecz, no ja nie miałem pojęcia o robieniu badań naukowych, ja się wszystkiego nauczyłem. Teraz jest tak, że my pomagamy.
Mhm.
Ja pewne rzeczy robiłem sam, sam się uczyłem, jak to zrobić, szukałem w internecie czy gdziekolwiek, czy podpytywałem, a teraz no my mamy, są koła naukowe, są zespoły badawcze, czyli to naprawdę działa prężnie.
Mhm.
I jeżeli i na początku, jeżeli ktoś chce rozpocząć taką drogę, to przede wszystkim wystarczy chcieć i włożyć w to pracę, bo to nie jest tak, że dostaniesz coś, po prostu chcesz być współautorem pracy, okej, to nie wystarczy, że, że zrobisz badania, które ja wymyślę. Ty masz coś zrobić więcej, bo zrobienie badań to jest techniczne wykonanie.
Ciekawe, rektor powiedział tutaj właśnie Akademii Wychowania Fizycznego tu we Wrocławiu, chyba tak, dobrze mówię, żeby Do swojego mentora, mentor nie chciał go wpuszczać na zajęcia, bo po co on miał powielać jego, to co zrobił, tylko idź, szukaj nowej drogi, idź, to się rozwijaj.
Tak. Tak. Idź. Idź, idź, idź i bądź lepszy, nie?
Tak.
Zrób więcej ode mnie, bo ja się tego nie boję, nie, nie, nie boję się konkurencji w cudzysłowie, bo jej nie mam, bo jestem Michał Wilk i jestem sam jako <laughs> Michał Wilk i będzie ktoś inny lepszy, ty jesteś lepszy w tym, ktoś inny w tym, a ja już swoje, że tak powiem, uzyskałem i nadal się rozwijam, a chcę przede wszystkim, i to coś mi się udaje, niedawno, za niedługo, niedawno się bronił jeden mój doktorant, za niedługo się będzie drugi bronił, fajne prace, innowacyjne, poszli krok dalej.
To dlatego ja idę swoją drogą, nie słucham cię. Tak.
Oczywiście do, do doktoratu jesteś mocno prowadzony przez tego promotora, zrób tak, zrób tak, troszkę na ślepo tak czasami, ale potem po doktoracie, po doktoracie się okazuje, kto z tych osób, bo ja ich puszczam w cudzysłowie samodzielnie, zrobiłeś doktorat, idź w swój świat, masz pytania, ci odpowiem, ale już nie będę cię prowadził krok po kroku, co warto, nie warto, popełniaj swoje błędy, bo cię błędy dużo nauczą po prostu.
Mhm. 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 Konferencja młodych naukowców. Czy to można porównać na przykład tak jak są debiuty w Opolu <laughs> albo debiuty na scenie, że tutaj można znaleźć osobę, którą ktoś zauważy i być może będzie chciał promować tą osobę, tak jak ty masz swoich doktorantów, to może być coś takiego, czy w ogóle coś takiego istnieje na akademiach, że kurczę, ale ten ma naprawdę potencjał, ja bym chciał z nim współpracować.
Co bardziej idzie w drugą stronę, znaczy to też zależy od, od, od promotorów.
Mhm. Tak z drugiej strony, nie? Bo zawsze, zawsze student sobie, nie?
Ja zawsze mimo wszystko cały mój zespół katowicki, który gdzieś tam jest w moim zakładzie, to mimo wszystko jest jedna zawsze droga, którą wszyscy dotychczas przechodzili. Byli najpierw studentami, pisali prace magisterskie u mnie, fajnie załapali dany temat, oni chcieli iść dalej, ja im otwarłem drzwi, proszę, nie ma problemu, zobaczymy, co z tego będzie.
Mhm.
Wykazywali się czymś i często zostają i są, mają etaty, zaczynają pracować i, i, i e, czy, czy z zewnątrz nie ma tak raczej, że, żebym ja szedł do kogoś i, i zapraszał go. Do... Generalnie jestem otwarty na współpracę, bardzo chętnie, bo bo współpracuję z, z Gdańskiem, współpracujemy z Krakowem i tak dalej. Nawet jak do mnie przyjeżdża ktoś w cudzysłowie, bo to nie jest konkurencja, tylko z innej uczelni, na zasadzie konsultacji, robią projekt badawczy, to ja na przykład podpowiem, słuchaj, tu robisz błąd, albo warto by to. Ja sprzedam najlepszy mój swój pomysł, bo ja go niekoniecznie zdążę zrobić, bo ja mam tych pomysłów bardzo dużo i ja, ja przekazuję te pomysły, bo mi zależy na tym, żeby się nauka rozwijała, a nie żebym ja miał publikacji więcej.
Mhm. Stary jestem.
Czy ja potem nawet są sytuacje takie, że ktoś mi e, dzwoni, że oni napisali, zrobili projekt, napisali pracę, że, że, żebym był współautorem, bo to była moja koncepcja. Ja nie, ja jak, jak, włożę, jak włożyłbym więcej pracy w to, to wtedy, bo, bo sama pomysł, super, że zrobiliście, e, dostaję mnóstwo pracy na, ze świata, z takiej współpracy, że, że koryguję pracę, więc tam już jestem współautorem.
Mhm. Mhm.
Pracujemy tak z Grecją, z Czechami, z Brazylijczykami i oni przesyłają, ja jestem takim osobą, która robi ten e, ostatni szlif.
Dlatego ja wybrałem ciebie i skoro już miałem pracę.
Najczęściej. Nie, z tobą bym nie mógł pracować, bo nasze relacje by się zepsuły, bo Bo ja jestem taki, wiesz,
A skąd wiesz, jaki ja jestem?
ja, ja, no, ja lubię robotę, nie? Nie, nie to.
Sugerujesz coś, że ja nie lubię roboty?
<laughs> Nie, żartuję.
<laughs>
Generalnie fajnie. <laughs> Jak ktoś chce się rozwijać naukowo, to A W F-y Katowice w, w, generalnie w, w, w wysiłku, w aktywności fizycznej, każdy A W F ma koła naukowe, każdy studia doktoranckie. Chcesz iść? Okej, no dostać się na studia doktoranckie nie jest łatwo, ale możesz być zewnętrznym doktorantem, czyli zrobić fajną pracę. Więc wszystko przed Wami. Ja też dostaję dużo propozycji, ale większość odmawiam, bo, bo mam mocy przerobowe wyczerpane, ale na uczelniach są, więc te osoby, które tak bardzo prężnie działają i chcą, próbujcie. Wszystko przed Wami. Skoro ja byłem w stanie zrobić, to każdy inny <laughs> może tak naprawdę. No.
Easy.
Easy.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cześć, witam.
Jak masz na imię?
Jonatan.
Jonatan. Jonatan, jesteś studentem. W sumie no, zacząłeś magisterkę teraz, studia magisterskie.
Mhm.
Co robisz na W F-ie we Wrocławiu? No, święto młodych naukowców, jak najbardziej się zgadza, ja stary, ty młody. Jakim badaniem się zajmujesz i co cię tak zainspirowało do tego, żeby zrobić akurat to badanie, które robisz?
E, w tym roku jestem tutaj z wystąpieniem z badania na temat wpływu izometrii, treningu izometrycznego.
Mhm.
E, jak to, jak czas powtórzenia wpływa na generowanie siły podczas izometrycznego półprzysiadu, czyli maksymalnego napierania na sztangę, tak zwanej izometrii pokonującej, i jak to wpływa natychmiastowo na wysokość skoku, bo to jest jedna rzecz, którą, która mnie interesuje naukowo, to jest izometria.
Mhm. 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 Mhm.
Drugą rzeczą jest efekt poaktywacyjnego wzrostu sprawności fizycznej, czyli to, jak ćwiczenie o wysokiej intensywności wpływa na dynamiczne czynności ruchowe, takie jak skoki.
W jakim na przykład sporcie będzie miało to zastosowanie?
W każdym, prawie w każdym i szczególnie w sportach siłowych już raczej myślę, że każdy, kto trenuje, wie, że pierwsza seria zazwyczaj jest taka średnia, za to druga już idzie dużo lepiej.
W każdym sporcie. Nawet w, w sportach siłowych? Już jest lepiej, nie? Aha.
Ten efekt już jest wykorzystywany w samej rozgrzewce. Już wiadomo, że pobudzenie układu nerwowego pozwala nam lepiej wykorzystać nasze jednostki motoryczne, lepiej użyć naszych mięśni.
Wszystko wydaje się takie proste, ale jak wchodzimy w głębiej w jakiekolwiek zagadnienie, okazuje się, że można z tego zrobić naukę. A powiedz mi, jeżeli chodzi o izometrię, czy byłaby możliwość poprzez trening izometryczny na przykład wywołać hipertrofię?
Tak, yy, szczególnie yy, izometria tak zwana utrzymująca, czyli przeciwdziałanie oporowi, ma większy potencjał w wywoływaniu hipertrofii.
Mhm.
Jednak no, nie jest to taka optymalna metoda jednak do kształtowania hipertrofii mięśniowej.
Mhm. Ale jakby nie było grawitacji, to ten trening chyba byłby jedynym takim treningiem w cudzysłowie oporowym.
Tak, tylko wtedy to by musiała być ta izometria Pokonująca, napieranie na przedmiot, bo wtedy utrzymująca by nie działała bez grawitacji.
Napieranie. Okej, ale tak się mocno spiął na przykład bez grawitacji, no można by było, nie?
No to tak, to tak, to jest.
To skurcz izometryczny wtedy by był. Zobaczcie, bardzo ciekawe tematy. Będzie o tym mowa. Zachęcamy do tego, żeby również być i śledzić przyszłego naukowca, bo pewnie twoja kariera będzie się w tym kierunku rozwijała.
Mam nadzieję.
Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Mhm.
Używasz smartfonu w trakcie treningu siłowego?
Nie. Znaczy się yy, używam oczywiście, ale pracując w social mediach, ale na pewno nie dekoncentruję się, szukając jakichś nowych treści, czytając jakieś artykuły albo czytając jakieś posty. I tutaj właśnie używanie smartfonu w trakcie treningu siłowego wśród klubowiczów siłowni Well Fitness Biskupin. Jakie badania, jakie badanie należało zrobić i co z tego wszystkiego wynikło, możecie sobie znaleźć. Na pewno w necie jest też to opublikowane, ale to widać, to jest dwudziesty pierwszy wiek. Więc to domena, a ty tutaj, prawda, no. Czytasz. Domena dzisiejszych czasów, kiedyś było to wręcz niemożliwe. Ktoś miał starą Nokię, gdzieś sobie napisał es em es a w trakcie treningu, a dzisiaj każdy kończy serię, nie mówię, że każdy, ale większość, można zobaczyć, kończy serię i co, siada w telefon i ta przerwa nie trwa trzydzieści sekund, jeżeli nawet na poziomie amatorskim, tutaj mówię, nie mówimy o sportach wyczynowych, bo tutaj nie ma o czym w ogóle rozmawiać, nie ma o czym dyskutować, ale w takim sporcie rekreacyjnym, amatorskim, to nagminne siedzenie kiedyś osobiście obserwowałem przez przypadek, nawet swojego jednego podopiecznego, może on się domyśli, robił podgięcia na maszynie, zrobił jedną serię, po czym wziął telefon, myślałem, że odpoczywa. Specjalnie zdążyłem wypić kawę na recepcji, jeszcze patrzyłem, minęło chyba z piętnaście minut, dopiero zrobił drugą serię. Musiał znaleźć bardzo ciekawy artykuł. Czytał go albo coś ciekawego, może jakiś nowy odcinek obejrzał jakiegoś serialu. I to się spotyka może nie piętnaście minut, ale dość długi okres. Ludzie zamiast odpoczywać czynnie, to tak biernie, czynnie odpoczywają wzrokowo, odpoczywają i tracą ten czas na ten treningu. Ten trening potem wygląda, powiedzmy, że trenuje ktoś półtorej godziny albo dwie godziny, siedzi na siłowni, z czego tak naprawdę trening mógłby trwać dwadzieścia pięć minut, reszta to są social media. Dlatego to jest takie, czy to jest zaraza dwudziestego pierwszego wieku, te smartfony, żebyśmy dobrze się zrozumieli. Nie mówimy tutaj o, o tym, że ktoś tam coś nagrywa, no bo taki jest ten świat, ale właśnie dekoncentrowanie się poprzez smartfon na treningu. I o tym właśnie było to badania. To wszystko zależy od płci, od wykształcenia, od rodzaju pracy, od wszystkiego, kto jak podchodzi do treningu i do korzystania z smartfonu podczas treningu.
E, za kilka lat, mówię, będziemy się witać. Dzień dobry, panie profesorze.
Mam nadzieję.
Za ile lat? Jeszcze trochę. Na którym jesteś roku?
Na pierwszym roku studiów licencjackich.
Licencjacki, czyli yy, na pierwszym roku, już wiesz, drążę dalej.
Po prostu na pierwszym roku studiów.
Konferencja naukowa, więc wiesz, trzeba wszystko przemyśleć. Wpływ wysokości przeszkód w teście zmian w kierunku biegu. Igor Becker jest ze mną. Yy, dlaczego takie badanie robić? Jak, po co takie badania wykonywać?
W głównej mierze w badaniach chodzi o to, żeby znaleźć metody, które później zarówno trenerzy, jak i inni badacze mogą wykorzystywać, czy to w treningu, czy to po prostu w projektowaniu kolejnych po prostu badań i no jak można poprawić, jak po prostu można poprawić wyniki innych osób albo po prostu metody tak, żeby były one jak, jak najlepsze dla wszystkich.
Mhm. Mhm. Wynik jakiegoś sportowca. Okej, czy korzystając, bo ty jesteś na A W F we Wrocławiu tutaj, czyli masz dostęp zarówno do personalnego gdzieś tam podejścia, bo i zawodnicy są, i studenci, a również do bazy takiej szkoleniowej.
Tak jest, tutaj jestem z Wrocławia. Mhm.
I teraz na przykład to badanie, które robisz, w jakiej dziedzinie sportowej, w jakiej można było wykorzystać?
W głównej mierze e, opieramy się na, na sportach drużynowych i sportach rakietowych, tam gdzie oczywiście, tam gdzie zmiana kierunku może właśnie wpływać na wyniki stricte w, no, w tym sporcie, na, na wyniki po prostu sportowe.
Czyli ta zmiana kierunku jest... I teraz idąc tak naprawdę w skrócie, tak po chłopsku, czyli przy wysokości przeszkód, czyli im wyżej skaczesz, może się okazać, że to ten kierunek zmiany niekoniecznie, tak?
Niekoniecznie. Tutaj chodzi o to, że masz test zmiany kierunku biegu. To był Arrowhead test, czyli...
Aha. Wiesz, drążę, drążę. Mhm.
Okej, okej, ja ci wytłumaczę. Czyli test po takiej strzałce, gdzie ćwiczący, badani zmieniali kierunek biegu kilkukrotnie, no i musieli omijać jakieś przeszkody. U mnie, ja zajmuję się tym, jaki wpływ ma wysokość przeszkód na wynik tych sportowców właśnie.
Okej. I już do czegoś doszedłeś?
Tak, doszedłem w tym, że jest, są wyniki, są wyniki, są wnioski.
Jest konkluzja gdzieś? Wnioski są. Aha.
E, wysokie przeszkody. E, na wysokich przeszkodach dużo gorszy czas uzyskiwali ćwiczący, e, więc to jest taki pierwszy wniosek, że sama wysokość przeszkód też może mieć znaczenie i trzeba w jakiś sposób ją ustandaryzować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Do tego e, wzrost ćwiczących i masa ciała ćwiczących również może kluczowo wpływać na e, wyniki testu, więc też warto ustandaryzować to w ten sposób, że ewentualnie dostosować wysokość przeszkód do wysokości ćwiczących, do wysokości badanych.
Bardzo indywidualna sprawa.
Tak jest, no wiadomo, testy powinny być indywidualne.
Na ten temat, na ten temat też będziesz miał tutaj wykład?
E, będę mieć tutaj prezentację właśnie posteru przed komisją.
Super. Będziemy tak, ja Ci życzę wszystkiego dobrego, rozwijaj się, bo dzięki takim badaniom ten sport gdzieś jest cały czas pchany naprzód i te metody treningowe zarówno dla trenerów, jak i dla zawodników no, sprzyjają temu, że mogą osiągnąć sukces. Bardzo Ci dziękuję, panie profesorze.
Super, dziękuję. Już niedługo.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Po wielu godzinach prawie dotarliśmy do końca. Bardzo dynamiczna konferencja, siódma Ogólnopolska Konferencja Młodych Talentów.
E, bardzo dynamiczna to dlatego, że studenci przedstawiają swoje wyniki badań bardzo krótko, piętnaście minut, rzeczowo, dynamicznie. Można oczywiście z tego coś wynieść. Tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, te badania są po to, żeby pewne teorie, które wysnują studenci, ale i nie tylko, albo potwierdzić, albo pokazać, że rzeczywiście albo działają, albo nie działają. Dlatego dosyć ważna jest ta nauka, czyli dialog mądrzejszych z jeszcze mądrzejszymi. Wtedy uczymy się nawzajem, jest bardzo potrzebny. I od tego właśnie są te konferencje. Oby było ich więcej. Pamiętajcie, że sami również możecie osobiście, tak jak wcześniej tutaj rozmawialiśmy, skorzystać z takiej też wiedzy, jeżeli macie pragnienie zrobić doktorat albo rozwijać się pod względem naukowym. Takie koła studenckie istnieją na uczelniach, wystarczy dopytać, poczytać. Jest możliwość rozwoju, czego serdecznie Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.